Mam złą wiadomość, ćwiczący też kiedyś umrą. Szok i niedowierzanie. Wiem. Dzień dobry, cześć i czołem, kłaniam się nisko, ja mam na imię Grzesiek, a ten kanał nazywa się Trenuj dla zdrowia. Dzisiaj postaram się odpowiedzieć na właśnie tą złą wiadomość, ponieważ ta zła wiadomość to był komentarz, który pojawił się pod ostatnim filmem. No i w związku z tym musiałem się do niego odnieść, bo od czasu do czasu takie komentarze się pojawiają. Komentarze w stylu: po co ćwiczyć, przecież i tak umrzesz. Przecież ten cały trening siłowy nie ochroni cię przed śmiercią. To po cholerę ty to robisz? To jest chyba jeden z najbardziej pokrętnych argumentów, jakie można usłyszeć. To jest trochę tak, jakby powiedzieć, po co myć zęby, skoro i tak kiedyś wypadną. Po co, nie wiem, sprzątać w domu, skoro i tak znowu ten dom się ubrudzi i będzie tam syf. Po co tankować, nie wiem, samochód, skoro i tak się kiedyś zepsuje. Niby to jest fakt, ale brzmi absurdalnie, prawda? I uwaga, tak naprawdę ćwiczenie, dbanie o zdrowie wcale nie jest po to, żeby umrzeć. Tak naprawdę to jest po to, żeby żyć. Żyć lepiej. Wielu z nas zna kogoś po 60, 70, kto jest w świetnej formie. Robi różne niesamowite rzeczy, podróżuje, chodzi po górach, jeździ na rowerze, tańczy, bawi się z wnukami, ale znamy też takich, którzy w tym samym wieku mają problem, żeby wejść po schodach. Łączy tych ludzi jedno. Obie te osoby umrą. Ale uwaga, jedna przeżyje te swoje lata w pełni, a druga będzie je po prostu odliczać. I o to właśnie chodzi w tym całym ruchu, zdrowym jedzeniu, dbaniu o siebie. Nie chodzi o to, żeby wydłużyć życie z 80 do 150 lat. Chodzi o to, żeby to życie było warte przeżycia, no żeby wstać rano z energią, żeby się uśmiechać, żeby móc robić to, co się kocha. Bo najczęściej to wcale nie wiek nas zabija. Zabijają nas choroby, które w dużej mierze wynikają ze stylu życia. Taka na przykład cukrzyca typu drugiego, choroby serca, otyłość, nadciśnienie. Tak ja wiem, w rzeczywistości nie ma gwarancji. Trening siłowy w 100% nie zapewni Ci tego, że będziesz żyć zdrowo do końca życia. Zawsze jest jakieś prawdopodobieństwo, że możesz zachorować. Ale jak porównamy ludzi, nie wiem, ćwiczących siłowo do ludzi niećwiczących siłowo, to jednak ta grupa ćwicząca ma pewną przewagę. To znaczy prawdopodobieństwo, że zachorują, jednak jest znacznie mniejsze od tych, którzy się nie ruszają i jeszcze do tego dorzucają, nie wiem, złe żarcie.
I teraz to, co powiem, jest ważne. Ćwiczenia to nie jest inwestycja w dłuższe życie. To jest inwestycja w lepsze życie. W to, żeby na starość nie być uwięzionym w czterech ścianach i nie bać się, czy damy radę przejść 200 metrów bez odpoczynku. Pomyślcie, co jest największym luksusem po 70. To wcale, uwaga, nie są pieniądze. Nowy samochód czy plazma, telewizor 80 cali. To jest niezależność. To, że sami możecie wstać z łóżka, że możecie wejść po schodach, że możecie wziąć wnuka na ręce i że możecie pojechać na wakacje i nie martwić się, czy zdrowie wam na to pozwoli. I właśnie w to inwestujemy, kiedy ćwiczymy teraz. I kiedy już jesteś na tej emeryturze, to fajnie wydawać emeryturę, nie wiem, na wakacje, na jakieś swoje hobby, na różne ciekawe rzeczy, niż na lekarstwa i na lekarzy. Bo oni są naprawdę drodzy i często jest tak, że przeżerają nam prawie całą emeryturę. I to nie jest fajne. Lepiej już tę emeryturę wydawać w taki sposób, no jaki wy byście chcieli, a nie w jaki byście musieli wydawać. Tak więc cały ten zdrowy styl życia, ten ruch, ten trening siłowy działa trochę jak polisa ubezpieczeniowa. Kupujemy ją nie dlatego, że wierzymy, że na pewno dom nam spłonie. Kupujemy, żeby mieć zabezpieczenie, gdyby coś się wydarzyło. Trening działa tak samo. Daje wam przewagę, kiedy życie rzuci wam kłody pod nogi. Łatwiej przejdziecie chorobę, szybciej wrócicie do formy po kontuzji, lepiej zniesiecie trudny czas. Oczywiście zawsze znajdą się osoby, które powiedzą, a ja wolę żyć po swojemu, jeść co chcę, nie męczyć się ćwiczeniami i tak kiedyś umrę. No właśnie. Jasne. To jest ich wybór. Tylko że po swojemu często kończy się tak, że wcale nie robią tego, co chcą, bo zdrowie po prostu im nie pozwala, bo ból ogranicza, bo leki uzależniają, bo nagle życie przestaje być wolnością, a staje się listą ograniczeń. Jest po prostu jednym wielkim zniewoleniem. I wiecie co? Można umrzeć mając poczucie, że przeżyło się życie w pełni, a można umrzeć z poczuciem, że życie skończyło się na długo przed ostatnim oddechem. Więc ja wybieram to pierwsze i myślę, że wy też możecie. Więc tak, ćwiczący też kiedyś umrą, ale dopóki żyją, żyją naprawdę. I o to w tym wszystkim chodzi. Jeżeli chcecie, żeby takich rozmów na kanale było więcej, to oczywiście wiecie co robić. Kliknijcie subskrypcję, żeby nie przegapić kolejnych filmów. Zostawcie łapkę w górę, bo to dla Was dosłownie sekunda, a dla nas sygnał, że to, co robimy, ma sens. No i komentarz może być merytoryczny, możecie napisać, co o tym myślicie, ale taki krótki, taktyczny też będzie ok. Nawet jedno słowo, nawet emotka, na przykład bicek oczywiście, bo to wszystko pomaga algorytmowi YouTube'a wysyłać ten film do jeszcze większej liczby osób. A na koniec, jak zawsze, pamiętajcie o tym, żeby Że nie wystarczy mieć tu, <laughs> trzeba mieć jeszcze tu. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.